This is Defeating Adventism number twenty-four.
To Pokonując Adwentyzm numer dwadzieścia cztery.
This is actually part one of a two-part series that's going to be done on this first vision of Ellen White.
To w zasadzie część pierwsza z dwuczęściowej serii o pierwszej wizji Ellen White.
So part one.
Więc to część pierwsza.
Um, let me tell you what this video is gonna be about and what it's not gonna be about.
Pozwólcie mi powiedzieć o tym, o czym będzie ten film.
This video is not going to be about the correct interpretation of who the hundred forty-four thousand is, are, will be, et cetera.
Nie będzie o poprawnej interpretacji tego, kim sto czterdzieści cztery tysiące są, będą i tym podobne.
I realize there's different interpretations of the highly symbolic book of Revelation in terms of a lot of aspects, and a hundred forty-four thousand is just one of those.
Zdaję sobie sprawę z tego, że są różne interpretacje wysoce symbolicznej Księgi Objawienia w kwestiach wielu aspektów i sto czterdzieści cztery tysięcy jest jednym z nich.
There's, you know, whether you're a preterist, any variety of preterist, uh, you know, historism, dispensationalism, et cetera.
Niezależnie od tego, czy jesteś preterystą, jakiejś wariacji preteryzmu, historycyzmu, dyspensacjonalizmu i tak dalej.
All these schools of theological belief have different ways of interpreting the highly symbolic book of Revelation.
Wszystkie te szkoły wierzeń teologicznych mają różne sposoby interpretacji tej wysoce symbolicznej Księgi Objawienia. Ten film się tym nie zajmuje, ani nie będzie narzucał w tym poprawnej interpretacji.
This video is not gonna do that. Neither will the comments entertain the correct interpretation of it. What this video is going to do and what it is about is how Ellen White interprets the hundred forty-four thousand in her vision that she gets from her accompanying angel and, and words that she gets from her Jesus in this.
To, co ten film zrobi, to o czym jest, to o tym, jak Ellen White interpretuje sto czterdzieści cztery tysiące w jej wizji, którą otrzymała od swojego towarzyszącego jej anioła i z słów, które otrzymała od jej Jezusa.
It's also gonna talk about how she defined the hundred forty-four thousand and her relationship to them as being, well, one of them.
Omówimy także to, w jaki sposób ona zdefiniowała sto czterdzieści cztery tysiące i jej relacje wobec nich jako będącej jedną z nich.
And this video, spoiler alert, is going to show how, well, this vision wasn't fulfilled and how Ellen White is, dare I say it again, I don't know how many times I've done this, is a false prophet.
I ten film, ostrzeżenie przed spoilerem, pokaże, jak ta wizja nie została wypełniona i jak Ellen White jest, czy ośmielę się powiedzieć to znowu? Jak wiele razy już to zrobiłem, jest fałszywym prorokiem.
Uh, so easily demonstrated. So let's go.
Bardzo łatwe do zademonstrowania.
First, we're gonna look at some books.
Więc przejdźmy do pierwszej rzeczy.
I'm gonna show you the books we're gonna look at.
Spójrzmy na pewne książki.
And the actual pictures of these books are coming to you.
Pokażę wam książki, na które spojrzymy i dam wam z nich zdjęcia.
We are gonna start looking at early writings.
Zaczniemy od spojrzenia na Early Writings, wczesne pisma.
Now, when I quote early writings, I'm quoting this book.
I gdy ja cytuję Early Writings, to cytuję tę książkę.
This is an original one printed in eighteen eighty-two.
To oryginał wydrukowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku.
If you wanna check my citations out and you get the P D F version from the White Estate, it's different, different numberings.
Jeżeli chcecie sprawdzić to, co cytuję i dostać wersję P D F z White Estate, to ma to inną numerację.
I'm quoting the original book, and the pictures are coming from this book.
Ja cytuję oryginalną książkę i zdjęcia będą pochodzić z tej książki.
I'm also quoting, uh, this nine-volume set.
Cytuję także ten zestaw dziewięciu tomów. To tom pierwszy z Testimonies for the Church, świadectw do Kościoła, wydrukowanej w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku.
This is volume one of Testimonies, uh, for the Church, uh, copyrighted in nineteen forty-eight.
I będę cytował Great Controversy, Wielki Bój.
And I'm gonna quote The Great Controversy. And the one that I used, uh, both in the quote and in the pictures, this is my eighteen eighty-eight version of The Great Controversy.
I ten, który używam do cytowania i do zdjęć, to moja wersja z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku Wielkiego Boju.
So now, pay attention.
Więc teraz skupcie swoją uwagę.
We're gonna examine these three books carefully and Ellen White's first vision, and what, and in particularly in this one, and what she says about the hundred forty-four thousand.
Zbadamy ostrożnie te trzy książki i zawartą w nich pierwszą wizję Ellen G. White, szczególnie tę, Wielki Bój, i to, co mówi o stu czterdziestu czterech tysięcy.
So let's begin now.
Więc zaczynajmy teraz.
And here we are.
I oto tu jesteśmy.
We are going to begin as seen in the library video with Testimonies From church.
Zaczniemy od tego, co widzieliśmy w filmie z biblioteki od Testimonies for the Church.
You can see in the middle, copyright nineteen forty-eight, and this is volume one.
Pośrodku widzicie, że to z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku i jest to tom pierwszy.
We're gonna look at pages fifty-eight, fifty-nine, but let's look at this.
Spojrzymy na strony pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dziewięć, ale zobaczmy, co Ellen White mówi tutaj.
Ellen White says what in this, or this book says what.
To jest o jej pierwszej wizji.
This is her first vision. And what does it say about that, right?
I co ona o niej mówi?
My first vision given to me.
Moja pierwsza dana mi wizja.
And what is, and so here's some key points out of that first vision.
I tutaj jest kilka kluczowych punktów tej pierwszej wizji.
Soon we heard the voice of God like many waters, which gave us the day and the hour of Jesus coming.
Wkrótce usłyszeliśmy głos Boga, jak wiele wód, które podały nam dzień i godzinę przyjścia Jezusa.
So she knows the day and the hour of Jesus coming.
Więc ona zna dzień i godzinę przyjścia Jezusa.
Continue reading.
Czytajcie dalej. Żywi święci w liczbie stu czterdziestu czterech tysięcy znali i rozumieli głos, podczas gdy niegodziwi myśleli, że był to grzmot i trzęsienie ziemi.
The living saints, hundred forty-four thousand in number, knew and understood the voice, while the wicked thought it was thunder and an earthquake. They didn't understand.
Nie zrozumieli go.
Keep in mind all these quotes.
Zapamiętajcie wszystkie te cytaty.
We're, we're actually gonna do a quick review of them too, but we're gonna go through them.
Potem zrobimy szybkie podsumowanie, ale przejdźmy przez to wszystko.
So first vision, voice of God, like many waters.
Więc to pierwsza wizja. Głos Boga niczym wiele wód, który podał dzień i godzinę przyjścia Jezusa.
That voice of God gives the day and hour of Jesus' coming. The living saints, which were a hundred forty-four thousand, knew and understood that voice.
Żywi święci, którymi są sto czterdzieści cztery tysiące, znają i rozumieją ten głos.
Let's go to page, same book.
Udajmy się do strony tej samej książki.
We're just gonna turn the page. We're going to page sixty.
Odwróciliśmy na następną stronę.
Let's look down here at the bottom.
Jesteśmy na stronie sześćdziesiątej. Spójrzcie tutaj na dno.
Then there was a mighty earthquake.
Wtedy nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi.
The graves opened and the dead came out clothed with immortality.
Otwarły się groby i martwi wyszli przyodziani w nieśmiertelność.
The hundred forty-four thousand, we know who they are, shouted hallelujah as they recognized their friends who had been torn from them by death, and in the same moment were changed and caught up together with them to meet the Lord in the air.
sto czterdzieści cztery tysięcy wykrzyczeli Alleluja, gdy rozpoznali swoich przyjaciół, którzy zostali im odebrani przez śmierć. I w tym samym momencie zostaliśmy przemienieni i porwani razem z nimi na spotkanie Pana w powietrzu. Więc sto czterdzieści cztery tysiące są wszyscy żywi i na ziemi.
So the hundred forty-four thousand are all alive and on earth. And at Jesus' coming, get caught up and meet him in the air.
I Jezus przychodzi i porywa ich na spotkanie z Nim w powietrzu.
Here's my great controversy that I showed you, the eighteen eighty-eight edition.
Tutaj jest mój wielki bój, który wam pokazałem. Edycja z tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku.
There's the copyright. Might be hard to read it in the middle there, but it's eighteen eighty-eight, and there's the title page.
Data jest na środku. To tysiąc osiemset osiemdziesiąty ósmy rok. I to jest strona tytułowa. Zobaczmy na stronę sześćset czterdzieści dziewięć.
We are gonna look at page six forty-nine.
Co jest powiedziane na stronie sześćset czterdzieści dziewięć?
What's it say on six forty-nine? None but the hundred forty-four thousand can learn that song, for it's a song of their experience.
Nikt poza sto czterdziestoma czterema tysiącami nie może nauczyć się tej pieśni. Jest to bowiem pieśń ich doświadczenia.
Okay? We're gonna keep reading. We're gonna jump down a couple lines.
Czytajmy dalej. Przeskoczmy tutaj. Ci, to sto czterdzieści cztery tysiące, zostali przemienieni z ziemi pośród żywych żyjących.
These, that's the hundred forty-four thousand, having been translated from the earth. See, here we are again. The hundred forty-four thousand have been translated from the earth, from among the living, are counted as the first fruits of God and to the Lamb.
Są policzeni jako pierwsze owoce przed Bogiem i barankiem.
So again, the hundred forty-four thousand are those living upon the earth that get translated.
Więc ponownie sto czterdzieści cztery tysiące są tymi, którzy żyją na ziemi i zostają zmienieni.
We are going to jump now to the early writings by Ellen White, and there's my eighteen eighty-two edition that you see that I'm copying from, and here we are at the same vision.
Przeskoczymy teraz do Early Writings, Ellen White. I jest to moja edycja z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku, z której cytuję. I jesteśmy tutaj na tej samej pierwszej wizji.
Now this first vision here says what?
Teraz ta pierwsza wizja tutaj stwierdza co?
As, uh, we are about to enter the holy temple.
Gdy mieliśmy wejść do świętej świątyni.
So see, we're, we're here on page nine.
To strona czternasta.
So we jumped ahead. I jumped Ahead here to page fourteen. And, and it says, as we were about to enter the holy temple, Jesus raised his lovely voice and said, uh, only a hundred forty-four thousand enter this place.
Jezus podniósł swój piękny głos i powiedział: tylko sto czterdzieści cztery tysiące wejdą do tego miejsca. I krzyknęliśmy Alleluja.
And we shouted, hallelujah. So Ellen White in this vision, as part of the hundred forty-four thousand who are alive, wanted to enter the holy temple, and Jesus said, wait a second, only a hundred forty-four thousand can enter this place.
Więc Ellen White w tej wizji, jako część stu czterdziestu czterech tysięcy, którzy są żywi, chce wejść do tej świętej świątyni i Jezus mówi: poczekaj chwilę, tylko sto czterdzieści cztery tysiące mogą wejść do tego miejsca.
Let's go, we're just gonna turn the page.
Przewróćmy stronę na stronę piętnastą
You can see we, I'm gonna go here on page fifteen, and let's look at this quote.
i zobaczymy ten fragment. Ona mówi tu o świątyni, więc w tej świątyni, do której poszła i w której widziała się ze swoim Jezusem,
She's talking about the temple. So in this temple, which she went in and saw with her Jesus, she saw that there were tables of stone in which the names of the hundred forty-four thousand were engraved in letters of gold.
widziałam tam stoły z kamienia, w których imiona stu czterdziestu czterech tysięcy były wyryte literami złota.
And we beheld the glory of the temple.
Po tym, jak zobaczyliśmy chwałę świątyni, wyszliśmy i Jezus opuścił nas i poszedł do miasta.
We went out, and Jesus left us, and we went to the city. She left.
Wyszła z niej. Przejdźmy do następnej wizji w tej samej książce.
Let's go to another vision in the same in the same book here. We got God's love for his people on page thirty-one.
Mamy tu Bożą miłość dla swojego ludu na stronie trzydziestej pierwszej. I co jest powiedziane tutaj na tej stronie?
And what does it say on, on this page here? Ah, we're gonna do this right here.
Śledźcie kursor mojej myszy.
It says, what? I begged, you can see where my mouse is.
Błagałam mojego towarzyszącego anioła,
I begged of my attending angel to let me remain in that place.
by pozwolił mi zostać w tym miejscu.
I could not bear the thought of coming back to this dark world again.
Nie mogłam znieść myśli powrotu do tego mrocznego świata ponownie.
Then the angel said, you must go back, and if you are faithful, you with the hundred forty-four thousand, so see Ellen White as part of the hundred forty, shall have the privilege of visiting all the worlds and viewing the handiworks of God.
Wtedy anioł powiedział: musisz wrócić. Jeżeli jesteś wierna, ty wraz ze stu czterdziestoma czterema tysiącami, więc Ellen G. White jest częścią stu czterdziestu czterech tysięcy, będziecie mieć przywilej odwiedzenia wszystkich świadków i oglądania dzieł Pana.
So there's our, our, our quote.
Przepraszam, teraz tekst jest już podkreślony.
I'm, I'm sorry, I kinda messed that one up there. That the angel said, right, you gotta go back.
Więc anioł powiedział, musisz wrócić. Jeżeli jesteś wierna, to ty wraz ze stu czterdziestoma czterema tysiącami będziecie mieli przywilej odwiedzenia innych światów i oglądania dzieł Boga.
If you're faithful, you with the hundred forty-four thousand are gonna have the privilege of visiting other worlds and viewing the handiworks of God.
Więc podsumowując, spojrzeliśmy do trzech książek i wielu cytatów.
So in summary, we've looked at three books and numerous quotes. Let's do a summary.
Zróbmy podsumowanie. Jeżeli Ellen White była wierna, wtedy ona i sto czterdzieści cztery tysiące będą podróżowali po wszystkich światach i będą je zwiedzać, jak podają Early Writings na stronie trzydziestej trzeciej.
If Ellen White was faithful, then she and the hundred forty-four thousand can travel all the worlds and visit them, right? Early Writings, page thirty-three, and you see the quote there.
I widzicie ten cytat.
Ellen White defines the hundred forty-four thousand as those who are alive and translated at the second coming of Christ.
Ellen White definiuje stu czterdziestu czterech tysięcy jako tych, którzy są żywi i przemienieni przy drugim przyjściu Chrystusa.
Great Controversy, page six forty-nine.
Wielki Bój, strona sześćset czterdziesta dziewiąta.
Ellen defines the hundred forty-four thousand as living saints.
Ellen definiuje stu czterdziestu czterech tysięcy jako żyjących świętych. Testimonies, tom pierwszy, strona pięćdziesiąt dziewięć.
Testimonies, Volume one, page fifty-nine, the living saints, hundred forty-four thousand in number.
Żyjący święci, sto czterdzieści cztery tysięcy.
Ellen White's Jesus limits the temple occupancy to hundred forty-four thousand.
Jezus Ellen White ogranicza miejsce świątyni do stu czterdziestu czterech tysięcy.
As she said, though, in early writings, you see that there, page fourteen.
Early Writings, strona czternasta. W końcu Ellen White, jako jedna ze stu czterdziestu czterech tysięcy, wchodzi do świątyni, mówiąc ja, my, gdy angażuje się w środku tamtego miejsca.
Lastly, Ellen White, as one of the hundred forty-four thousand, she enters the temple and speaks in, in pronouns, I, we, us, as she's engaging inside the temple. And if you remind the quote, she's telling us what's in the temple, right?
I jeżeli pamiętacie cytat, to ona mówi nam, co jest w świątyni, że widziała te stoły z kamienia z imionami stu czterdziestu czterech tysięcy i tak dalej.
She saw those tablets of stone, the names of the hundred forty-four thousand, et cetera. And then she leaves this temple, right?
I potem ona opuszcza tę świątynię. Early Writings, strona piętnasta.
So we've, we've seen these quotes now twice.
Więc widzimy te cytaty tutaj po raz drugi. Teraz problemy.
Now the problems. Problem number one.
Problem numer jeden.
Ellen White thought she was one of the hundred forty-four thousand, right?
Ellen White myślała, że jest częścią stu czterdziestu czterech tysięcy.
Didn't the angel say?
To jest to, co powiedział anioł.
You gotta go back. You can't stay here.
Musisz wrócić, nie możesz tu zostać, ale jeżeli jesteś wierna, to ty i stu czterdzieści cztery tysięcy będziecie mieć przywilej zwiedzania wszystkich światów i ujrzenia dzieł Boga.
But if you're faithful, you and the hundred forty-four thousand got the privilege of visiting, uh, all the worlds and viewing handiworks of God. Well, I, I just gotta say something.
Muszę coś tutaj dodać. Na chwilę zboczę z tematu co do zwiedzania innych światów.
I gotta deviate quick about these visiting other worlds. Boy, did she visit other worlds.
Człowieku, czy ona odwiedzała inne światy?
Look at this.
Popatrzcie na to. Po policzeniu na głos księżyców Jowisza i krótko potem tych od Saturna, dała piękny opis pierścieni tego ostatniego.
After counting aloud the moons of Jupiter and soon those of Saturn, she gave a beautiful description of the rings of the latter. She then said, the inhabitants of Jupiter are tall, majestic people, so unlike the inhabitants of Earth.
Potem powiedziała, mieszkańcy Jowisza są wysokimi, majestatycznymi ludźmi, tak inni od mieszkańców Ziemi. Grzech nigdy tam nie wkroczył.
Sin never entered here. So evidently, uh, later, she does go visit other worlds, and, well, she sees people on Jupiter.
Więc widocznie, później ona zwiedzała inne światy i widziała ludzi na Jowiszu.
Wow, that's crazy.
To szalone, my już wiemy, że nie ma nikogo na Jowiszu.
We already know there's nobody. Well, anyway, I digress.
W każdym razie to była dygresja.
Let's go back to the hundred forty-four thousand.
Wróćmy do stu czterdziestu czterech tysięcy.
She thought she was one of them.
Więc ona myślała, że jest jedną z nich. Ale ona zmarła w tysiąc dziewięćset piętnastym roku.
But she died in nineteen fifteen. Well, you know what? It's a little hard to get translated to heaven if you're already dead.
Jest dość trudno zostać przemienionym do nieba, jeżeli już nie żyjesz. Nie możesz zostać przemieniony żywcem, jeżeli nie żyjesz.
You can't get translated alive to heaven if you're dead. Problem number one for Ellen White and her accompanying angel, I'm saying that with air quotes, and her Jesus has said these.
To problem numer jeden dla Ellen White i jej towarzyszącego anioła i dla jej Jezusa.
You know what? Now what?
Co teraz?
Look at the statement.
Spójrzcie na to oświadczenie.
I typed it here for you, and you've got the clipping above in the upper right-hand corner.
Wypisałem je tutaj dla was i macie cytat po prawej górnej stronie.
This angel, this Jesus said what?
Ten anioł, ten Jezus powiedział, że co?
If you're faithful, you with the hundred forty-four thousand got the privilege of coming back, viewing other worlds.
Jeżeli jesteś wierna, ty wraz z stu czterdziestoma czterema tysiącami będziesz miała przywilej powrotu, by oglądać inne światy, jak oglądanie ludzi na Jowiszu, prawda?
You can go see men on Jupiter, right? And viewing the handiworks of God.
I oglądania dzieł Boga. Ona umarła.
Well, she died.
To się nie stanie.
This ain't gonna happen. Can't happen.
To nie może się stać. Więc co jest według tego scenariusza?
So, scenario one, answer one, you know what?
Anioł powiedział, jeżeli jesteś wierna, co oznacza, że być może Ellen White nie była wierna i została zdyskwalifikowana z bycia w stu czterdziestu czterech tysiącach.
The angel said what? If you're faithful. Well, perhaps Ellen White was not faithful. And she got disqualified from being one of the hundred forty-four thousand. All right, if you don't like that one, how about this one?
Jeżeli ta odpowiedź wam się nie podoba, to oto następna.
You know, her vision and her promises, they ain't from God.
Jej wizja i jej obietnice nie były od Boga.
They're from somebody or something, but they're not from God.
Są od kogoś lub od czegoś, ale nie od Boga.
So, my Adventist friends, make your choice.
Więc, moi adwentystyczni przyjaciele, podejmijcie swoją decyzję. Wybierzcie mądrze.
Choose wisely. You know what?
Wiecie co?
All Scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof and correction, and for training in righteousness.
Całe Pismo jest przez Boga natchnione i pożyteczne do nauki, do wykrywania błędów, do poprawy, do wychowywania sprawiedliwości. Wiecie, co już wiemy?
You know what we know already?
To oczywiste, że Ellen White i teraz sto czterdzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć nigdy nie zostało przemienionych do nieba.
It's obvious that Ellen White and the hundred forty-three thousand nine hundred ninety-nine were never translated to heaven. Didn't happen.
To się nie stało. Ponieważ nie zostali przemienieni do nieba, to cała ta relacja, którą nam dała o tym, co widziała w świątyni, jest także dziełem fikcji.
Because they weren't translated to heaven, that whole account she gives us of what she saw in the temple, that's also a work of fiction.
Remember Ellen White cited her attending angel who said she needed to be faithful if she was gonna see these worlds and God's handiwork?
Pamiętacie Ellen White, cytującą jej towarzyszącego anioła, który powiedział, że ona musi być wierna, jeżeli chce zobaczyć światy i dzieła Boże? Może ona mówiła do anioła, ale co Biblia mówi o aniołach?
Oh, maybe she was talking to an angel. But what's the Bible say about angels? And no wonder, for even Satan disguises himself as an angel of light.
I nic dziwnego, wszak i szatan przybiera postać anioła światłości. drugi Koryntian jeden czternaście.
I would say even an accompanying angel.
Ja powiedziałbym, że nawet pod postacią towarzyszącego anioła.
Problem number two.
Problem numer dwa.
Recall this quote from Volume one, Testimonies.
Przypomnijcie sobie cytat z tomu pierwszego. Testimonies, strony pięćdziesiątej dziewiątej.
Soon we heard the voice of God like many waters, which gave us the day and the hour of Jesus' coming.
Wkrótce usłyszeliśmy głos Boga, jak wiele wód, które podały nam dzień i godzinę przyjścia Jezusa.
Please stop if you're an Adventist and read this verse you see on the screen in front of you here right now, Matthew twenty-four thirty-six.
Proszę, zatrzymaj się tutaj, jeżeli jesteś adwentystą i przeczytaj ten werset, który widzisz na ekranie.
But concerning that day and hour, no one knows, not even the angels of heaven nor the Son, but the Father only.
Mateusza dwadzieścia cztery trzydzieści sześć. A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec.
But Ellen White and her accompanying angel knew.
Ale Ellen White i jej towarzyszący anioł wiedzą.
Talk about a clear biblical contradiction in a vision by a so-called prophet.
Mówimy tu o jasnej biblijnej sprzeczności. W wizji tak zwanej prorokini.
Here it is on the screen right in front of you.
Oto jest i on na ekranie przed tobą.
Adventists, you need to take this one serious.
Adwentysto, musisz wziąć to z powagą. Twój prorok właśnie udowodnił się fałszywym prorokiem.
Your prophet has just proven herself a false prophet.
Ona umieściła się wyżej od Słowa Boga.
She's placed herself above the Word of God. Adventists, you love to tell me on YouTube, oh, we don't place Ellen White above the Bible.
Adwentyści, wy uwielbiacie mówić mi na YouTubie, nie umieszczamy Ellen White nad Biblią.
Well, she just did right here, because she's claiming to know something that even the Bible doesn't know.
Ona to zrobiła tutaj, ponieważ ona twierdzi, że wie coś, co nawet sama Biblia nie wie.
You know what?
Wiecie co? Tak jak cytowałem w poprzednim slajdzie, nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ szatan przybiera postać anioła światłości.
And as I quoted in the previous slide, because it's no wonder, because Satan disguises himself as a as an angel of light, even an accompanying angel.
Także towarzyszącego anioła. Pierwszy Koryntian czternaście trzydzieści trzy.
First Corinthians fourteen thirty-three, you know, God is not the author of confusion.
Albowiem Bóg nie jest Bogiem nieporządku. Ten, który nie kłamie, Bóg.
And, you know, God does not lie.
Tytusa jeden dwa. Gdy Bóg mówi, że nikt nie zna dnia ani godziny, to znaczy, że nikt nie zna dnia ani godziny.
When God says nobody knows the day or the hour, he's nobody knows the day or the hour. Period.
Kropka.
But who is gonna wanna do this?
Ale kto będzie to robił? Ojcem waszym jest diabeł i chcecie postępować według pożądliwości ojca waszego.
You are of your father, the devil, and you will do your father's desires. He is a murderer from the beginning and does not stand in the truth.
On był mężobójcą od początku i wprawdzie nie wytrwał.
So this is an untruth statement.
Więc to nie jest prawdziwe stwierdzenie. Skąd to pochodzi?
Where did it come from? I say it came from the father of all lies.
Ja mówię, że to pochodzi od ojca wszystkich kłamstw.
Ellen White channeling the father of all lies.
Ellen White komunikuje się z ojcem wszystkich kłamstw.
This is huge.
To ogromna sprawa. Adwentysto, powinieneś naprawdę zacząć kwestionować swój związek z tym fałszywym prorokiem i tym fałszywym kościołem.
Adventists, you really need to question your association with this false prophet and this false.
Problem numer trzy.
Problem number three.
Ellen White mówi o wkroczeniu do świętej świątyni, co ponownie przeczy Biblii.
Ellen White claim about encountering the holy temple. It contradicts the Bible again, right? She, remember this quote here?
Pamiętacie ten cytat?
She said she went into the temple and she saw all these things.
Powiedziała, że poszła do świątyni i widziała tam te wszystkie rzeczy.
All you gotta do is read Revelation twenty-one two to twenty-two.
Wszystko, co musicie zrobić, to przeczytać objawienie dwadzieścia jeden, dwa, dwadzieścia dwa,
Talks about a new earth and a new heavens and a new Jerusalem.
który to fragment mówi o nowym niebie i Nowej Jerozolimie.
twenty-two two says, And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband.
dwadzieścia dwa dwa stwierdza: i widziałem miasto święte, Nowe Jeruzalem, zstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego.
So this is the coming of the new earth and the new heaven.
Więc to jest nastanie nowej ziemi i nowych niebios. Ale co Jan mówi w dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa?
But what does John say in twenty-one twenty-two?
Lecz świątyni w nim nie widziałem, albowiem Pan, Bóg, Wszechmogący, jest jego świątynią oraz baranek.
And I saw no temple in the city, for its temple is the Lord God Almighty and the Lamb. Jesus is the temple.
Jezus jest świątynią, nie ma żadnej świątyni.
There is no temple.
Człowieku, jak może być, że Ellen G.
Boy, how is it that in early writings, page fifteen, Ellen saw a
White w jej Early Writings widziała świątynię, która nie istnieje?
doesn't exist?
exist. Ellen and her, in quote marks, accompanying angel, they saw a temple that just frankly does not exist.
Ellen i jej towarzyszący anioł zobaczyli świątynię, która nawet nie istnieje.
Let's look at problem number four.
Problem numer cztery.
Recall that Ellen White said what?
Przypomnijcie sobie, że Ellen White powiedziała, że Jezus podniósł swój piękny głos i powiedział, tylko sto czterdzieści cztery tysiące wejdą do tego miejsca.
Jesus raised his lovely voice and said what? Only a hundred forty-four thousand enter this place. Only.
Tylko.
Now, Ellen White's Jesus limited the occupancy rate of the Holy Temple to a hundred forty-four thousand.
Teraz Jezus Ellen White ograniczył limit tej świątyni do stu czterdziestu czterech tysięcy.
But wait a second.
Ale poczekajcie chwilę. Co z zmarłymi w Chrystusie, którzy zmartwychwstaną przy tym drugim przyjściu?
What about the dead in Christ who will be resurrected at the second coming? Ellen White and her angel forgot about these saints when they limited the occupancy to a hundred forty-four thousand.
Ellen White i jej anioł zapomnieli o tych świętych, gdy ograniczyli pojemność do stu czterdziestu czterech tysięcy.
Look what Paul says in First Thessalonians.
Zobaczcie, co Paweł mówi w pierwszym Tesaloniczan cztery, szesnaście, osiemnaście.
For the Lord himself will descend from heaven with a cry, with a command, with the voice of an archangel, and with the sound of the trumpet of God.
Gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej zstąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie.
And the dead in Christ will rise first. Then we who are alive, we could keep the thing, a hundred forty-four thousand will be left and caught up with them.
Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. To sto czterdzieści cztery tysiące plus martwi święci, którzy wszyscy już tam są.
It's a hundred forty-four thousand plus the dead saints who are already there.
Ponownie, to dla moich adwentystycznych przyjaciół, bo gdy przychodzi ktoś i zwiastuje innego Jezusa, ponieważ prawdziwy Jezus nie wypowiedział tych oświadczeń w jej pismach.
Again, this is for the benefit of my Adventist friends. For someone comes and proclaims another Jesus, 'cause the real Jesus didn't say this statement here on the top of early writings. But if someone comes and proclaims another Jesus, the Apostle Paul, he's admonishing the Corinthians here, he's going, you know what, I'm afraid you guys are gonna put up with it.
Bo gdy przychodzi ktoś i zwiastuje innego Jezusa, którego myśmy nie zwiastowali, apostoł Paweł pisze do Koryntian, że boi się, że przyjmą go łatwo.
The fact that there can be other Jesuses is recognized in the Bible.
Fakt, że mogą być inni Jezusi, jest uznany w piśmie. I wiecie co?
And you know what? We see one here on Early Writings, page fourteen.
Widzimy tutaj jednego w Early Writings na stronie czternastej.
This is a false Jesus.
To jest fałszywy Jezus.
But my Adventist friends, you want to say, wait, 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 eh, she just maybe made a mistake or something.
Ale moi adwentystyczni przyjaciele, chcecie powiedzieć, czekaj, czekaj, może ona po prostu popełniła błąd lub coś takiego. Nie, nie, nie ma tutaj miejsca na błąd.
No, there's no room for error here.
Posłuchajcie tych słów Ellen White.
Listen to these words of Ellen White. She said, in these letters which I write, in the testimonies I bear, I am presenting to you that which the Lord has presented to me.
W tym liście, który piszę, świadectwa, które przynoszę, prezentuję wam to, co Pan zaprezentował mi. Nie napisałam jednego artykułu na papierze, wyrażającego ledwie moje własne idee.
I do not write one article in the paper expressing merely my own ideas. They are what God has opened before me in vision.
One są tym, co Bóg otworzył przede mną w wizji. To właśnie widzieliśmy.
Well, that's what we just saw.
Bóg otworzył to przed nią w wizji i wiecie co?
What God opened before her in vision. And you know what?
Ten Bóg, ten Jezus, ten towarzyszący anioł zapomniał o kilku szczegółach.
That God, that Jesus, that accompanying angel seemed to have forgotten some details. If this is not enough for you, Adventist, to recognize that Ellen White is a false prophet, then nothing is enough.
Jeżeli to nie wystarczy wam, adwentyści, by rozpoznać, że Ellen White jest fałszywym prorokiem, to nic nie wystarczy.
Let's look at these last two quotes, last two slides, Jeremiah fourteen fourteen.
Zobaczmy na te ostatnie słowa, cytaty, Jeremiasza czternaście czternaście.
And the Lord said to me, the prophets are prophesying lies in my name.
A Pan rzekł do mnie, fałszywie prorokują prorocy w moim imieniu.
I did not send them, nor did I command them or speak to them.
Nie posłałem ich, ani nie dałem im poleceń.
They are prophesying to you lying vision, worthless divination, and the deceit of their own minds.
Ani nie mówiłem do nich. Kłamliwe widzenia, marne wierzby i wymysły swojego serca wam prorokują.
And that's what you have just seen in the preceding video here.
I to jest to, co właśnie zobaczyliście w tym filmie.
My friends, my Adventists, again, you better consider there are eternal consequences for your belief and association with this False religion.
Moi przyjaciele, moi adwentyści, są wieczne konsekwencje za wasze wierzenia i związki z tą fałszywą religią.
How do we know it's false?
Skąd wiemy, że jest to fałszywe?
Look at Deuteronomy eighteen, twenty through twenty-two.
Zobaczcie na Powtórzonego Prawa osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa.
But the prophet who presumes to speak a word in my name that I have not commanded him to speak, or who speaks in the name of other gods, that same prophet shall die.
Wszakże prorok, który ośmieli się mówić w moim imieniu słowo, którego mu nie nakazałem mówić, albo który będzie przemawiał w imieniu innych bogów, taki prorok poniesie śmierć.
And if you say in your heart, how may we know the word that the Lord has spoken?
A jeśli powiesz w swoim sercu, po czym poznamy słowo, którego Pan nie wypowiedział?
When a prophet speaks in the name of the Lord, if the word does not come to pass or come true, that is a word that the Lord has not spoken.
Jeżeli słowo, które wypowiedział prorok, nie w imieniu Pana, nie spełni się i nie nastąpi, jest ono słowem, którego Pan nie wypowiedział, lecz w zuchwalstwie wypowiedział je prorok.
The prophet has spoken as it presumptuously.
Więc nie bój się go.
You need not be afraid of him. Ellen White has spoken words she said came from God.
Ellen White wypowiadała słowa. Powiedziała, że są od Boga.
They did not come true.
Nie stały się prawdą. Nie była częścią stu czterdziestu czterech tysięcy.
She was not one of part of the hundred forty-four thousand.
Nie została przemieniona do nieba ze wszystkimi tymi innymi adwentystami.
She did not go to translated to heaven with all these other Adventists.
Nic z tego się nie stało.
It frankly did not happen. The Bible condemns Ellen White as a false prophet.
Biblia potępia Ellen White jako fałszywego proroka.
So my Adventists, better consider your association with this religion.
Więc moi adwentyści, lepiej rozważcie wasz związek z tą religią i przyjdźcie do prawdziwego Jezusa Biblii.
You better come to the true Jesus of the Bible, because you don't have the true Jesus of the Bible if you are an Adventist.
Bo nie macie prawdziwego Jezusa Biblii, jeżeli jesteście adwentystami.
Come to him before it is too late.
Przyjdźcie do Niego, zanim będzie za późno.